Siemano!
Hej!
Dzisiaj usuwanie wgnieceń. Jak pewnie pamiętacie, drzwi sztuk raz, które Sylwia niszczyła. Pamiętamy?
Którymi Sylwia się bawiła, nie niszczyła, są teraz piękne, cudowne i godne.
Tak, bawiła. No, wiatrówka, cegły, tam wszystko szło. I mamy też błotniczek w zapasie, w razie gdyby coś tutaj nie pykło.
I mamy kilka gadżetów do usuwania wgnieceń, które będziemy testować.
Cały arsenał. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na pewno też będzie później wyzwanie dla produktu, chociaż myślę, że to już będzie niezłym wyzwaniem dla tych produktów. Ale żeby nie przedłużać, zaczynamy.
Hej!
Jesteśmy na usuwaniu wgnieceń.
Tak, mamy pierwszy gadżet zakupiony przez Adriana na Allegro.
Dokładnie tak.
Koszt 8 złotych.
Szalone. Nie wiemy, jak to się używa. No,
Jest to uchwyt przystawka. Made in China oczywiście.
<laughs> no kurczę.
Importer Sati, Sandra, Idziak, stalowe, coś tam Chorzów.
Dobra, dawaj, działamy tam. 8 złotych.
Cicho!
O, jeszcze ci powie cicho, nie? No działa pewnie jak taka przystawka po prostu do uchwytu.
Ale co ja mam poślinić, czy tylko przyłożyć? Co?
Tak mocno. <laughs>
A, już.
O, patrz, jest, jest!
A. <laughs> Dobra. Szukamy. Może jakiś mniejszy, nie?
Może tutaj najfajniejszy ten taki, no.
Że to wielkie, tak? No gdzie w życiu?
No myślę, że
Okej. No i co?
no nie pośliniłaś. I
No tego się nie
nie źle ten, nie dochodziło dobrze, bo tam mnóstwo tych wgnieceń jest.
<laughs>
Poszło? No. <laughs>
Prawie że, może za duży.
Dobra, to szukamy może czegoś innego.
Może mniejsze, patrz, nie wiem. Tu? Tak?
Ale no tego to nie wyciągniesz. Tu może, patrz to. Tak, żeby było widać, no.
To? Dobra. Czekaj.
No i ciąg. Ale no ej, no. No co jest?
Trzymaj drzwi.
Nie, nic, zero.
No.
Poczekaj, ja sobie przypnę mikrofon.
Gdyby to była blaszka jakaś, taka ala blaszka, <laughs> to myślę, że może i by to dało radę, natomiast nie.
Nie wydaje mi się. No ale tutaj może próbujmy. Ale nie dochodzi tak do końca, nie? A tu, patrz, no tu bardziej taką powierzchnię masz.
Trzyma się, czyli teraz powinno...
No.
O!
No, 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 no. No, wygina, wygina.
Gina?
Wygina się, tak, tak.
To chyba ja.
Nie, odgina się, normalnie się odgina.
O!
<laughs> To było słodkie, ten okrzyk był słodki.
I co?
<laughs> No nie, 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 nie.
Ale proste? Nie.
Ale próbuj jeszcze, próbuj jeszcze, może, poczekaj, może na tym? No tak, myślę, że na tym będzie najfajniej. 8 złotych, nie?
O.
Nie no, coś tam próbuję, no. Faktycznie, może drzwi po prostu mają zbyt twardą strukturę, bo
Tak, to by, mówię, że gdyby to była cienka blaszka jakaś pognieciona, pofalowana, to myślę,
błotniczek, nie? Może na błotniku później się... Później albo nawet teraz.
trzymać trzyma i faktycznie trzeba włożyć trochę siły, żeby to odciągnąć. A!
Ale żeby jakiś tam...
Ale się nie prostuje.
Tak, w żaden sposób.
Także tu jesteśmy.
<laughs>
Uchwyt za 8 zł do drzwi samochodowych.
Słabo.
Nie.
Ale dobrze ciągnie, dobrze trzyma. Pozwolisz, że ja się teraz chwilę pobawię?
Pozwolę.
No dobra. Tak najgorzej to nie wygląda ogólnie. O, widzisz? Coś tam ciągnie.
Ciągnie, ale nie prostuje.
Myślę, że faktycznie za dużo od tego oczekujemy.
Byś wziął łapkę, bo
Dobra, tu spróbuję. Nie, no kurczę, trochę chyba za dużo chcemy.
te maleństwo nie na te gabaryty.
No, tak. To raczej nie.
Nie, nie ma opcji.
No drzwi nie, drzwi nie. Ale przechodzimy do błotnika, żeby nie było. Zmieniamy na szybko pacjenta i działamy dalej. Drobne wgniecenie, jakbyś zechciała z różnych kątów pokazać. I działamy.
Widać je idealnie.
No, spadło na to 2 kg, czy 3. 3. Tak.
Wiesz co, on jest bardziej tu.
Mhm. No, bez problemu. Bez problemu złapał ładnie. I teraz tak, teraz... Wiesz co? Ja nie wiem, czy jakbyśmy tego nie psiuknęli, czy nie byłoby fajniej. Z tego względu, że będzie można przesuwać.
Tu jeszcze minimalnie i tu, nie? No jeszcze jest, jeszcze jest. Czekaj, teraz już przetrę, żeby było widać. Jest faktycznie.
Tu?
A jakbyś przeszła jakoś inaczej, to ja wtedy
Nie wiem, czy będę widziała wtedy to. No dobra.
postarajmy się. Bo ja będę lepiej widział. Tak? Jest ok?
Mhm.
Widzisz? Dobra. Ciężko będzie złapać, bo on większą powierzchnię łapie. O kurczę, tablicę dziabnąłem. Dawaj.
Mhm.
No, spokojnie, spokojnie. Próbuję już różnych metod na szybko, na... Nie, to już by musiało chyba raczej zostać. Zobaczymy jak to. To do takich dużych, gdzie wgniecenie jest i po prostu, żeby mniej więcej przywrócić kształt, nie?
Mhm.
Bo nie jest precyzyjne. Te
No nie.
pozostałe produkty będą bardziej precyzyjne. Ale kurde, żeby nie było. Dobrze ciągnie. Za 8 zł. Dobra jakość wykonania. Będzie chciała tam kawał gumy.
Kawał sprężyny.
Kawał sprężyny, tak. Jakiś trzpień metalowy. Za 8 zł, ludzie. Polecanko bardzo, nie?
Podsumowanie naszego gadżetu za 8 zeta. Z drzwiami sobie nie poradził.
Takie cudo. Nie bardzo.
Z błotnikiem trochę tak, trochę nie. Większe powierzchnie cienkiej blachy wyciągnie, małych wgnieceń nie. No ale czego wymagać od urządzonka za 8 złotych?
8 ziko. Ogólnie to polecamy, żeby nie było, bo za 8 zł popróbować, kurczę, bawcie się sami, to jest świetna zabawa, to naprawdę może być coś fajnego.
To w obsłudze proste, także nawet ja dałam radę. <laughs> Czyli polecamy.
Kawał dobrej gumy, no polecanko, tak. Za 8 ziko polecamy bardzo. I widzimy się na kolejnych gadżetach do usuwania wgnieceń. Ciao!
Hej!